Witam, to jest kolejny odcinek CSOwskiej Familiady. Dzisiaj jest ze mną Rybnix,
Serwusik.
a jestem Errix. No i w sumie zasady były przedstawione w ostatnim odcinku, to możemy zaczynać. Do pierwszego pytania. Jesteś gotowy, Rybnix?
I'm ready.
Dobra, to lecimy z pierwszym pytankiem. Uwaga, uwaga. Wymień trzech zawodników z line-upu Fnatic podczas DreamHacka 2013. Oczywiście Major pierwszy.
A to łatwe, to Pronax JW Flusha.
Ale to musimy, czy jest poprawne, musimy po kolei, nie?
Aha, no dobra. <laughs>
Dobra, czyli pierwszy JW. To jest odpowiedź prawidłowa. Druga jaka była?
Pronax.
Uwaga, sprawdzamy. Jest to odpowiedź prawidłowa.
I Flusha.
I trzecia. Uwaga, sprawdzamy. Jest to odpowiedź prawidłowa. Więc congratulations for Rybnik and Hype na drugie pytanie.
Hype.
Uwaga, uwaga, tak szybko przechodzimy. Wymień top 3 HLTV 2018 roku. Na razie takie easy pytanie oczywiście.
A jak z końcówki? Ale co?
Top 3 całego 2018.
A, graczy, tak?
Tak. Graczy, graczy.
2018. Za 2018 rok, czyli Simple.
Uwaga, sprawdzamy. I jest to poprawna odpowiedź.
Device.
Uwaga, sprawdzam. I jest to poprawna odpowiedź.
Hype. I chyba Nikola Kowacz, Niko.
Uwaga, sprawdzam. I jest to poprawna odpowiedź.
Hype.
A więc na razie Rybnix full punktów. Na jakiś rewanżyk. Później będą trudniejsze pytania, bo musi być rewanżyk na Rybniksie.
To jest 6, ale to jest łatwa tura jest.
Za hyperskie pytania. Na razie na luzie. Teraz mi się wydaje, że troszkę trudniejsze, ale nie, w sumie nie. Trzecie pytanie brzmi. Wymień trzy majory, gdzie znajdowały się dwie pełne polskie drużyny. Gdzie występowały dwie pełne polskie drużyny.
Aha, dobra. ESL One Cologne 2015.
Uwaga, sprawdzam. Jest to poprawna odpowiedź.
Dreamhack Kluż-Napoka 2015. No tak,
Uwaga, sprawdzam. Ta odpowiedź znajduje się.
w hype temie.
Znajduje się w systemie.
<laughs> I tutaj mam jeszcze trzy próby, tak? Da, to powiem Dreamhack Winter 2014.
Uwaga, sprawdzam. Jest to najwyżej punktowana odpowiedź. Gratulacje dla Rybniksa.
Hype man.
Na luzie. Teraz idziemy do arsenalowego pytania. To jest troszkę cięższe pytanie. Chociaż, no nie wiem, zobaczymy, czy odpowiesz na nim. Tylko że
To sznypy.
bo te pytania były wcześniej robione, ale zobaczymy.
Wymień trzy następne przystanki Blast Pro Series. I tu może być lekki hype, ponieważ już jeden jest w trakcie, teraz się właśnie odbywa, więc masz ułatwienie.
A właśnie, no bo to było ten. To Blast Pro Series Miami.
Uwaga, ja sprawdzam. Jest to odpowiedź prawidłowa.
I od tego ma się liczyć, tak?
Tak.
Nie wiem, co to może być. To jest, miała być łatwiejsza tura, to git.
No to jest
Co tam może być za miasto?
No to jest takie...
A mam jeszcze trzy podpowiedzi, to, ale jeszcze nie chcę wykorzystywać. Nie wiem, Blast Pro Series Stockholm.
Uwaga, sprawdzam. Ta odpowiedź nie znajduje się.
Blast London.
Ta odpowiedź nie znajduje się w systemie.
Jeszcze dwie próby na dwie te.
Masz jeszcze oczywiście trzy podpowiedzi.
Da, wezmę jedną podpowiedź.
Dobra, uwaga, uwaga. Jest to turniej znajdujący się na Półwyspie Iberyjskim.
O, to Blast Pro Series Madrid. <laughs> Nie wiem, Madryt.
Jest, dobrze.
O, tak? W Madrycie jedzie?
Ta odpowiedź znajduje się w systemie.
Tak.
No i jeszcze masz dwie próby? Dwie próby masz jeszcze na ostatnią odpowiedź.
Nie jedną, bo szymtałem dwie. Bo dałem Sztokholm, Londyn źle były, a wcześniej no to jeszcze.
Tak, a dobrze, przepraszam.
Mi się wydaje, że tam było, że Europa i Stany potem znowu.
No nie wiem, nie wiem, jak uważasz?
Tylko jakieś miasto w Stanach trzeba famous strzelić. Blast, powiedzmy. Blast Pro Series Las Vegas.
Uwaga, uwaga. No było blisko, też jest to nazwa dwuczłonowa.
San Francisco.
Jednak to nie jest to.
Nie?
Chcesz się dowiedzieć, jaka była odpowiedź?
Noczny tak.
Blast Pro Series Los Angeles.
Ale no. Ale prawie Los Las.
To jest, znajdowało się 2019, a więc Rybnix pierwszym miejscem.
Los. No i pierwsza miss punktu.
Teraz przechodzimy do kolejnego, już piątego, ostatniego tej serii pytań. Uwaga, uwaga. Wymień trzy turnieje, w których Virtus Pro było pierwsze w 2016 roku.
Star Ladder jakiś no Star Ladder w Kijowie chyba sezon pierwszy?
Uwaga, sprawdzam. No i mogę ci zaakceptować tą odpowiedź, ponieważ jest to StarLadder iLeague Invitational, czy jak to się mówi.
No ale to jest to samo wszystko, dobra.
To był to sezon pierwszy.
No to jest łatwe. Będzie ELEAGUE sezon pierwszy
Uwaga, sprawdzam. Jest to poprawna odpowiedź.
i DreamHack Bukareszt.
No i dokładnie Bukareszt w Rumunii 3 na 3.
Ale S.
Pięknie się odkuł Rybnix tutaj nam.
Let's go, trudniejsza tura.
I przechodzimy, uwaga, uwaga, do cięższych pytań. Już nie będą takie łatwe, chociaż w sumie niektóre są łatwe.
To jest 6.
Zobaczymy, zobaczymy. Pierwsze mi się wydaje takie, jak no nie wiem, zależy, czy grałeś w 1.6, czy oglądałeś. Uwaga, uwaga. Wymień dwóch ostatnich, albo w sumie dwóch zwycięzców WCG W sezonach 2011-2010, czyli w sumie ostatnich WCG, tych międzynarodowych.
2011
2011-2010.
2011 wygrało Frag Executors.
Uwaga, sprawdzam. Ta odpowiedź nie znajduje się w systemie.
Co? No nie mogę powiedzieć złota, a może oni wtedy nie byli. To SC Gaming.
Uwaga, sprawdzam. Ta odpowiedź znajduje się w systemie.
No, dobra.
No jednak ASC, no nie można, no jednak nie można skakać.
Ale to mamy jeszcze dwie próby tylko, ale przyps.
Tak, bo są cztery odpowiedzi oczywiście.
2010, bo to było 2.11 i teraz to wygrało 2.10. 2.10 powiedzmy, Navi było wtedy mocno, Navi.
No. Uwaga, sprawdzam. Ta odpowiedź znajduje się w systemie.
Oj!
Kolejne 2 na 2 dla Rybnixa. Uwaga, potężny zawodnik.
Let's go!
Tak, CS 1.6 Hype. Kolejne pytanie. Uwaga. To będzie bardzo proste. Myślałem, że to z 1.6 będzie trudniejsze. I teraz dam ci takie prostsze, czyli wymień dwójkę graczy, która dołączyła do MIBR.
A teraz dwójkę graczy, która dołączyła.
Teraz oczywiście.
Phelps.
Uwaga, sprawdzam. I ta odpowiedź znajduje się w systemie.
No i nie tak dawno Taco dołączył.
Taką w crouch peek. I oczywiście jest to odpowiedź prawidłowa.
Ale hype man jestem.
Na luzie. Na luzie.
No, let's go. Eight pytanie.
Teraz będzie pytanie ósme, które moim zdaniem jest trudne. Nie wiem, jak uważasz?
Dobrze. Nie wiem, <laughs> nie słyszałem go jeszcze.
Wymień dwie drużyny, które grał Glaive przed dołączeniem do Astralis.
O kurde. Huh. Nie, ale mi się wydaje, że to mogło być SK Gaming.
Uwaga, sprawdzam. Ta odpowiedź nie znajduje się w systemie. Jeszcze trzy próby. Oczywiście możesz mieć podpowiedź.
Heroic, bo na pewno było Heroic. Heroic może.
Sprawdzam. Ta odpowiedź oczywiście znajduje się w systemie. Jest to Heroic.
Haha.
To jedna z drużyn, której grał Glaive.
A, jeszcze dwie próby, tak? Da, wezmę podpowiedź drugą.
A jest to team pełen duński. Był to bardziej mix, można powiedzieć, taki.
Ta drużyna z pytajnikiem. To było chyba to.
No ja nie mogę ci podpowiedzieć tam.
Tylko nie wiem, jak to się nazywa. To się nie nazywa, to nie było po prostu pytajnik. <laughs>
No nie, to nie był pytajnik na pewno, tyle ci mogę powiedzieć. Taka free podpowiedź.
Tak. Ja nie będę marnował drugiej podpowiedzi. Nie wiem, czy spasować, czy.
Jeszcze ostatnia ci została, nie?
No, ale nie mam jeszcze dwa pytania. Co to jeszcze sznytnąć? Jak to się mogło nazywać? Copenhagen Games to nie było. Wolves, tak, Wolves, nie Games.
Pytań.
Nie śpiesz się, możesz pomyśleć na luzie.
Hype.
Na kalmiszonie wręcz.
Myślę, myślę i nie wymyślę chyba. To nie było.
No było to dosyć dawno, to prawda.
Kiedy to było? 2.15. Nie no. Może już może być.
2.15, 2.16.
No właśnie. Ale to dobrze myślę, to jest ta drużyna z pytajnikiem? Znaczy takie, że logo miało ten? Logo drużyny to był pytajnik?
Nie, to nie question mark.
A, to nie. Myślę nad jakimiś duńskimi. Co tam jest jeszcze? Ex-Fragsters jest. Znaczy Fragsters. Coś jeszcze jest?
Powiem ci, że mogę ci taką free podpowiedź, że to nie była jakaś poważna organizacja. Jeżeli to była organizacja, to był mix. Nie jestem pewien tutaj, nie zrobiłem researchu, ale ta drużyna nie istnieje teraz.
Aha. Jak nazwę miksą oryginalnie?
O, tak ci podpowiem. Ta drużyna nie istnieje.
Jak Glaze mógł nazwać swój mix? Pewnie zupa albo coś takiego. Danish Squad. <laughs> Tak powiem.
To jest twoja ostateczna odpowiedź?
Tak.
Sprawdzać?
No sprawdź.
Tak, ja sprawdzam.
Może jaja będą.
Ta odpowiedź nie znajduje się w systemie.
Aj.
Uwaga, uwaga. Był to Team X.
Team X, no właśnie.
Nie wiem, czy kojarzysz.
Znam. Przecież.
Była taka. Duńczyki były takie.
Jakie jaja.
Ale możesz się teraz odkuć w pytaniu. No, zobaczymy, zobaczymy. Uwaga, pytanie dziewiąte. Wymień dwa miasta, w których odbyły się finały ESL Pro League w tamtym roku, czyli w roku 2018.
Mhm. O kurde. A w ogóle Pro League'ów nie śledziłem w tamtym roku. Ale wstyd.
No jedno w sumie ja bym wiedział. Tak szczerze. Drugie tak średnio, ale...
Czy to nie było gdzieś w Danii? Albo w Brazylii?
Nie wiem.
Nie, w Brazylii chyba nie. O.
Tak, w Brazylii był w 2017 finały.
Aha, dobra.
Tyle ci mogę powiedzieć.
Dobra, to powiedzmy sobie Kopenhaga.
Sprawdzać?
Mhm.
Dobra, sprawdzam. Ta odpowiedź nie znajduje się w systemie.
Ajajajaj, czy brać podpowiedź już teraz? Mam jeszcze trzy próby. Na dwie odpowiedzi, hype. Co tam mogło być? Londyn mógł być?
Jak uważasz?
Nie.
Ostatnie pytanie w sumie... No nie wiem, jak uważasz? Masz jedną podpowiedź, możesz ją jak chcesz zużyć.
Gdzie to mogło być?
Uwaga, miałeś rację. Był to turniej w Danii.
Ale jeszcze mam przecież dwie próby.
Dwie odpowiedzi, tak. Był to turniej w Danii, był to pierwszy turniej ogólnie organizowany w Danii. I uwaga, teraz podpowiedź, bo to było dosyć takie mówione o tym.
O. No.
Wszystkie nawet faza grupowa była rozgrywana przed publicznością.
Odense?
Sprawdzać?
Mhm.
Ta odpowiedź znajduje się w systemie, więc jeszcze jedna odpowiedź dzieli nas od full punktów w tej rundzie.
Hype! I to było to drugie, tak? W sensie.
To było to drugie, tak? To były te, co były w ósmym sezonie.
To było później.
Jest z tego, co pamiętam.
Czy to był chyba tam wrzesień czy kiedyś, nie pamiętam.
Mhm.
Kurde, a to nie był ten? Dallas? W Teksasie. Dallas, powiedz, mówię Dallas.
Sprawdzać?
No.
Tak, ja sprawdzam. I ta odpowiedź znajduje się w systemie.
Hype! Ale hype!
Rybnix Sznytno.
Ja!
O mój Boże, ale to zrobił. I przechodzimy do ostatniego pytania.
S, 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 S.
Już niestety nie ma podpowiedzi.
No, S. <laughs> Ale jaja.
Ostatnie pytanie może być dosyć ciężkie, ale tutaj błysk geniuszu. Pytanie dziesiąte brzmi. Wymień dwa ostatnie duże turnieje, których Astralis nie wygrywało. Mówię dużych turniejach, czyli z tą pulą nagród powiedzmy ponad 100 tysięcy dolarów, nie?
Których nie wygrywało?
Chociaż w sumie Astralis nie występuje w mniejszych, których nie wygrywało.
Epicenter 2.18.
Jedno
Ale tam nie grali chyba.
sprawdzać?
No ale sprawdź.
A ta odpowiedź nie znajduje się w systemie?
Właśnie chodzi tam, gdzie grali.
Tam, gdzie grali, tak.
Aha. Nie wygrywali tam, gdzie grali?
To by było za łatwe.
Co to miało być? Co to miało być, że wygrywali tam, gdzie grali?
No jedno jest dosyć proste.
To był jakiś BLAST chyba.
No ale który?
No właśnie, który BLAST? To nie był BLAST w Lizbonie? BLAST Pro Series. To no, w Lizbonie.
Sprawdzić? Uwaga, sprawdzam. Ta odpowiedź niestety nie znajduje się w systemie.
Kurde, gdzie to był BLAST? Tam chyba Navi wygrał wtedy?
Nie mam pojęcia. Znaczy, ja mam pojęcie, ale nie mogę ci na razie podpowiedzieć. W ogóle ci nie mogę podpowiedzieć.
Ja ci takie S pytania dałem. To takie siekasz.
Też masz proste.
No właśnie to wiem, to jedno powinienem wiedzieć.
Jedynie z Glejbem w sumie to, co się właśnie nie tknąłeś.
A może BLAST w Kopenhadze? BLAST w Kopenhaga. No, chyba tak.
Sprawdzić?
No, to chyba było ten.
Ta odpowiedź znajduje się w systemie.
No właśnie, oni u siebie tam trollowali.
Był to BLAST przeciwko Kopenhaga. No i ostatnie to jest bardzo proste, no nie żartuj, że tego nie będziesz wiedział.
A no ten? By Power śmiesznie. Ten.
Uwaga, sprawdzam, ta odpowiedź znajduje się w systemie. No i co, Rybnik?
No, hype. Ma tylko dwie mistrzyny tak.
Narzekałeś, a tu dwa misy. Ja chyba trzy miałem misy, nie?
Nie, chyba też dwa miałem.
Czy cztery? Nie, chyba trzy. A w każdym razie Rybnik sznytnął dwie mapy.
Nice try.
Dwóch nie sznytnął odpowiedzi. Będziemy kończyć ten teleturniej CS-owską Familiadę. Był to już drugi odcinek tej naszej serii na Kacgasowych Myślach.
Hype.
No i my się będziemy żegnać. Z tej strony był Errix.
I ja, Rybnix. Serwus.
Cześć!